Od 15 lipca mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego mają możliwość korzystania z usługi VOD. Oferuje ona dostęp do filmów i programów telewizyjnych.
Sama aplikacja już poprowadzi naszych abonentów, czy chcą korzystać z bezpłatnych filmów dostępnych w danych pakietach telewizyjnych, ewentualnie opłacić usługę i oglądać najnowsze hity filmowe. Jeżeli chodzi o opłaty, one są wykazane na liście filmów po uruchomieniu aplikacji, a są doliczane do następnej faktury.
Opłaty za filmy są zróżnicowane, wahają się od 6 do 14 zł. Najwyższą cenę zapłacimy oczywiście za nowości kinowe. VOD oferuje bogatą ofertę. Aby z niej skorzystać, należy jedynie upewnić się, czy mamy odpowiedni do tego sprzęt.
Aby z niej korzystać, należy posiadać odpowiedni dekoder. Żeby to sprawdzić, zapraszamy do naszego biura bądź na naszą infolinię. Korzystanie z samej usługi VOD, aby korzystać z niej, niekonieczna jest wizyta w biurze, wystarczy z pozycji pilota uruchomić sobie ją.
W naszym województwie usługa VOD została uruchomiona również dla mieszkańców Skarżyska Kamiennej i Starachowic. Dzięki VOD mamy możliwość oglądania filmów w dowolnie wybranym czasie i to w najlepszej jakości HD, bez dodatkowych opłat.